Cześć, CAR_DOKTOR. Mam kolejną ciekawostkę warsztatową. Trafił do nas samochodzik Volkswagen Fox z wyciekiem płynu hamulcowego z cylinderka. Ten element jest uszkodzony, wyeksploatował się. Przy wymianie cylinderka musimy wymienić też od razu szczęki, ale szczęki występują na lewą i prawą stronę. Ciekawostkę Wam pokażę. Strona od kierowcy ma szczęki nitowane, a strona od pasażera ma szczęki nienitowane. Wymieniony zestaw montażowy szczęk, wymieniona piasta. Zastanawiam się, czy coś jeszcze mnie zdziwi w motoryzacji. Jeżeli kupujemy zestaw szczęk hamulcowych na tył, dostajemy lewą i prawą stronę. To dlaczego do cholery ktoś wymienił tylko prawe szczęki z prawej strony, a nie z lewej? Wymieniając, zauważyłby, że cylinderek jest w słabym stanie i tak jak tutaj dał nowy cylinderek, to powinien od razu dać nowy cylinderek z lewej strony.